No witam, cześć Tomku. To jest utrudnianie wejścia do pracy za wejście do budynku. Ja jestem odpowiedzialny, nie związek pana Jedwabnego.
A niech pan zostawi, panie prezesie.
Proszę filmować wszystkich, którzy cokolwiek zdewastują naszą elewację. Ja za nią odpowiadam. Zabraniam korzystania z toalety. Toaleta to nie jest szalec publiczny ani noclegownia.
Tak jest.
Każde zrobienie czegokolwiek złego na zewnątrz ma być filmowane, to jest do sądu. Do niczego więcej.
Dobrze.
Zabraniam takich rzeczy.
Tak jest, panie prezesie.
Ja odpowiadam za budynek.
Uwaga.
Ja odpowiadam za budynek i nie zgadzam się na takie rzeczy.
Tak. Tak jest, panie prezesie.
I proszę, panie Tomku, to puścić na Facebooka czy naszej stronie internetowej. Wejście do pracy to jest mój obowiązek, żeby ludziom zapewnić takie wejście. Proszę jedną rzecz jeszcze zrobić. To proszę puścić na Facebooku, jakimkolwiek komunikatorze i proszę sfilmować tego pana, bo jest tutaj przedstawicielem Sierpnia 80. To możecie sobie panowie wieszać u siebie. Mnie nie przeszkadza, jest wasza organizacja, która ma swój budynek. Jedna rzecz. Ten budynek jest w jurysdykcji Jastrzębskiej Spółki Węglowej, czyli mojej. Dziękuję bardzo.